Szczęść Boże, szczęść Boże. Jadę właśnie w korku i wykorzystam to, bo tak sobie pomyślałam o wczorajszej Ewangelii, o tym, jak wysoko stawia Jezus poprzeczkę. I nie uwierzycie, co mi wpadło do głowy. Tankowanie benzyny. Benzyna teraz jest bardzo droga. Ale żeby jeździć, dojechać gdzieś dalej, no często trzeba po prostu zatankować. Boli, boli, ale tankować trzeba. I tak samo jest z tym, co mówi Jezus Chrystus. Może nie tak samo, ale też nas może to dużo kosztować. Jezus mówi, kto pożądliwie patrzy na żonę, on już grzeszy, dopuszcza się cudzołóstwa. Kto powie złe słowo, dopuszcza się zabójstwa. O, mocne, mocne. I chodzi o to, żeby z tych naszych serc wyrywać, jak chwasty, takie pokusy. Oczywiście jesteśmy kuszeni. To nie kuszenie jest grzechem, bo to też jest bardzo ważne, że to, że mamy pokusę, to nie jest grzechem. Grzechem jest pielęgnowanie tej pokusy, czyli na przykład rzeczywiście odchodzenie w te grzeszne myśli na przykład, albo w te złe słowa, które cisną nam się na język, żeby komuś dać popalić. I dlaczego porównuję to z tankowaniem benzyny? No bo życie chrześcijanina jest kosztowne. Kosztowne duchowo, co oznacza, że żeby jeździć, <laughs> żeby żyć, prawdziwie żyć przy Jezusie, trzeba żyć w zgodzie z Jego nauczaniem, z Jego przykazaniami, być w sakramentach świętych. No, ale trzeba wtedy postawić jasne granice. I tak samo jest po prostu z tankowaniem, które no w dzisiejszych czasach kosztuje więcej niż kiedyś. No ale żeby gdzieś daleko dojechać, wygodnie, własnym środkiem lokomocji, no trzeba to wszystko zapłacić. Takie korkowe refleksja. Korki jest niesamowite. Już chyba z 20 minut stoję w korku. Także błogosławię Was, niech Bóg Was błogosławi i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, z Bogiem.